Siemanko, witam w nowej serii z Battlefield Heroes. Tak, zaczynam trzeci sezon, także zapraszam do oglądania. Wiem, że mówiłem, że nigdy już nie wrócę do Battlefield Heroes, a może czasem coś nagram z Battlefield Heroes, ale powiem wam tak, ja tej gry nienawidzę, ale ją kocham, dlatego do niej wracam. Także od dzisiaj będziecie codziennie w soboty, myślę, że gdzieś koło godziny 18 będziecie właśnie mogli oglądać takie odcinki. Mam zamiar robić odcinki z różnymi postaciami po kolei. Dzisiaj będzie odcinek moim żołnierzem w National, następnie będzie komando z National, strzelec z National, dalej komando z Royal, także i żołnierz oraz gunner. Także właśnie tymi postaciami sobie zagramy. No i później co? I później coś wymyślimy. Też pewnie będziecie coś sugerować w komentarzach, jakimi postaciami mam grać, jakimi broniami. Także właśnie po tej serii 6 odcinków tymi postaciami na pewno coś wymyślimy. Także, o Jezu, gdzie ja wchodzę? Nie tutaj. Nie, nie na Gunnera, dzisiaj gramy Soldierem. Dzisiaj gramy Soldierem, tak. Dzisiaj gramy Soldierem. Także już. Ogólnie to powiem wam, że założyłem Aska, bo ostatnio pisaliście w komentarzach, że może jakieś filmy z pytaniami i odpowiedziami zrobił. No moim zdaniem to jednak jest na tą chwilę trochę bez sensu pomysł, szczególnie, że nie mam dużo pytań, ale myślę, że dzięki właśnie Ask będziecie mogli właśnie zadać te pytania i myślę, że się sporo dowiecie też, co byście chcieli widzieć. Także co, no ja może misję jakąś wezmę, czy ja mam wszystkie jeszcze misje? No dobra, dobra. Także klikam graj i widzimy się w grze. Także ja już nie grałem w Battlefield Heroes jakieś pół roku, także słyszałem, że tu były jakieś zmiany w Battlefield Heroes, że został znerfiony laser, że granaty zostały znerfione. No zobaczymy, szczerze mówiąc to nic nie wiem na ten temat. Słyszałem tylko pogłoski, że jest jeszcze bardziej dupnie niż było. <laughs> Także nie dziwię się. No ale co? Zagramy, zobaczymy. Ogólnie będziecie mogli teraz słuchać moją klawiaturę i mysz, bo powiedzmy, że mi się troszeczkę zepsuło biurko i teraz klawiaturę mam na biurku, a nie na szufladzie. No i teraz musicie ją słuchać trochę. No ale myślę, że nie będzie to uporczywe dla was, a nie będzie przeszkadzało. No jeszcze zobaczymy, jak na tym odcinku to wyjdzie.
Dobra. Dobra, nie wiem, na jakiej czułości zawsze grałem. Teraz mam ustawione 800 dpi, jeżeli byście byli ciekawi. O, co się stało? Dobra, mnie wyrzucił Windows za zmianę kolorów, ale mniejsza o to. Także co? No dobra. To na jaki sobie wziąłem zestaw. A, no to mam normalny zestaw dla Soldiera, czyli machine gun na krótki dystans. Ludzie, jak już nic tu nie będę trafiał jak na razie. No bo coś tam trafiłem, <laughs> fajnie. Bardzo mnie to cieszy, że czasem coś trafiam, bo naprawdę... No, takie rzeczy się w zasadzie nie zapomina, ale samo przyzwyczajenie do tak małych ruchów myszą naprawdę jest ciężkie. Że myślę, że troszeczkę pogram i będzie już na pewno lepiej. Z tym moim celowaniem. O kurde, jakiś snajper. O nie, no. Już plasterka trzeba zaliczyć. O ludzie. <laughs> Czy ja coś trafię w ogóle dzisiaj? Czy coś zabiję? Może tak. Co, mam już jeden dead? Dlaczego mam jeden dead? Co, zginąłem przed chwilą? To zginąłem, nawet o tym nie wiem. No ciekawe, pewnie jak się respiłem, to już mnie zabiło. Coś. A, tutaj granat. No właśnie, zapomniałem o granaciku. No, asysta, dobra. Mamy asystę, także nie jest źle. No, zdążę go uleczyć? No, nie zdążyłem. Aj, no, kurde, no. No, jeden strzał i było po nim. O kurczę, no. Z tym celowaniem to naprawdę masakra. Ale dostałem po dupie. 5,48, no nieźle. Nieźle, nieźle. Także mój ask nazywa się Alexandrus78. No oczywiście nie alexandrus7, bo to jest tak popularny nick, po prostu taki popularny. Tyle mam fanów, że mi już musieli zająć ten nick. Także co zrobić? No ale po 7 jest ósemka, także no problem. Aha. Ciekawe. Oczywiście płonące kule, jakby nie inaczej. O. No z początku będzie mi tutaj naprawdę trudno szło, no ale jakoś sobie odświeżymy te postacie, sobie zagramy nimi. Myślę, że wtedy już po tej składającej się z 6 podejść serii będzie mi troszkę lepiej już przynajmniej celować. No pewnie snajperem to ja nie wiem, czy ja zagram, powiem wam. To możecie wpisać teraz, dać wpis pod tym filmem, czy mam grać na dwa pistolety komandosem, czy może z pancerniszczycielem. To jest wyspa Wake, widzę ciągle. No to nic, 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 nic.
Odcinki mam nadzieję, że będą takie troszkę dłuższe, będę robił. Gdzieś koło 20 minut, żeby nie były takie krótkie, mówię, co tydzień. Chcę po prostu, żeby... Bo ja mam problem ogólnie z tym, żeby systematycznie rzucać filmy. No i wiele ludzi już mi mówiło o tym, że jakbym wrzucał systematycznie filmy i robił tak, jak kiedyś robiłem, to na pewno miałbym więcej widzów i miałoby to większy sens. No ale spokojnie, dam radę, mam nadzieję. No jak na razie mówię, nie chcę mówić, że na przykład będę robił co 2 dni filmy, bo nie jestem w stanie po prostu robić co 2 dni filmy. Mam nadzieję, że po prostu będą co tydzień te filmy w te soboty. I zawsze będziecie mogli obejrzeć sobie coś. Z Battlefield Heroes, co to za samolot? <laughs> No, wielokrotnie mi się kiedyś tak zdarzało. Dobra, wsiadam, bo nawet nic nie trafię z tego pistoletu. Dobra, śmiesznie byłoby, aby coś mi przyleciało. Ale nie. Dobra, są jakieś emotki. Ostatnio kupiłem sobie kiedyś te emotki, kiedy były. Chyba za 1600. Gdzie były te takie pozy. No nie wiem, jak już nie pamiętam. Nie pamiętam, już wiele rzeczy, kurde, nie pamiętam. Umyka człowiekowi z pamięci, no ale co. To sobie przejmiemy tą flagę. Ja następnym razem oczywiście będę starał się robić takie bardziej jakieś, no wybierać jakieś ciekawe rundy niż właśnie chodzenie po punktach i ich przyjmowanie. No ale dzisiaj wyjątkowo właśnie chcę sobie od razu na żywo wszystko zrobić. Także bez cięć dzisiaj. Ciekawe, ile nagrywam. No pewnie gdzieś 10 minut może. Ale nieważne, nieważne. Szczęśliwi czasu nie liczą. O kurde, ile ja mam tutaj kluczy. 1200, żebym miał tyle plastrów, to spoko. Uuu, kto tutaj dołączył? Chyba kojarzę. Kojarzę gościa, ale nie jestem pewien. <laughs> Ha, chyba nie. Także co? Także co, no? Tak, no na wyspie Wake będziemy musieli ta pół godziny, może przesadziłem, no ale pewnie te dobre 5 minut będziemy musieli przejąć te flagi, żeby w końcu coś się zaczęło robić ciekawego. Cokolwiek. Och, kurde, no, nice, nice. To jest, kurde, coś, co kocham Battlefield Heroes, czyli jakiś ziomek, który się przejeżdża czołgiem, nie? No przynajmniej jest taki plus, że nie możecie zabić, nie? Samolot. Następny samolot. Ej, 12 level, widzę, że... Nie, naprawdę. Wiem, że ja wtedy zrobiłem ten film na plażowej potyczce i wy piszecie, że noob bash i w ogóle, że nadal gram na noob bashu. Tak, kiedyś grałem na noob bashu, przyznaję się, ale odkąd zwróciliście mi na to uwagę, ja nie gram na noob bashu. A mimo wszystko, no wy sami widzieliście na żywo. Gra i jest 12 level, no i co?
I nic się nie da zrobić z tym, no. No ja nie chcę stracić też czasu, żeby specjalnie szukać, żeby nie było niskich leveli, no bo też bez sensu, no chociaż wiadomo, no, w granicach rozsądku, jak są niskie levele, no to... O! Nie, no, to się nie ogar chyba. A tu mam blast, ja zapominam w ogóle o wszystkich umiejętnościach, powiem wam. O kurde. A też mam GS przecież. O, naprawdę. O, jak przykro. Ach. No, powolutku, powolutku i dojdę do wprawy. Tak mówię to wam, że takich rzeczy się nie zapomina jak granie BFH, tyle że sama precyzja, nie? No jak się gra na przykład w LoLa, tam takiej precyzji nie trzeba mieć. Aż takich małych ruchów myszą robić. Ale mi tutaj wszyscy napastują. O nie. Może z GS-a dostanie to. Wow! <laughs> Wszyscy na mnie. No, ta rundka troszkę lepiej, ale tak naprawdę to poziom trochę spadł. No ale cóż zrobić, no takie już jest Battlefield Heroes, no nie? Mnie bardzo wkurzało, jak grałem w Battlefield Play for Free, no widzieliście, że tam próbowałem robić serię z tego. No ale powiem wam, no ciągłe dołączanie do 30 leveli, którzy mają jakieś OP bronie, jakieś celowniki i nie wiadomo co jeszcze, jakieś aimboty, no to naprawdę się mija z celem, żeby jakiś 10. level, który nie ma nawet wypasionych broni, grał z jakimiś 30 levelami. No tam w ogóle nie ma takiego jak pojęcia jak... O, wow, w ogóle nie przeskoczę. Takiego czegoś jak... No, jak to się nazywa? Matchmaking, no, dołączanie do gry. Balans leveli. Także ja od razu zrezygnowałem z grania z Battlefield Play for Free. No oczywiście ja tam lubię tą grę, naprawdę, naprawdę mi się fajnie czasami grało. Oczywiście dla jaj, wszystko. Jakby nie dla inaczej. Nie do innego, tylko do jaj. Nadzieję się? Chodź tu. Zblastuje mnie pewnie. O. A nie, to jest komandos. To strzelec. Z tym. Wow. <laughs> No biedny, biedny.
No co? Nikogo tutaj nie ma? A sobie screenshota zrobiłem, ale fajnie. Screenshota sobie zrobiłem przez przypadek. Dobra, no oczywiście, nie? GS pod nogi i w nogi. Aaaa! No. Wow. <laughs> Dobre, dobre. O, widzę, że jakiś serwer Polaczków dołączyłem. O, to jest ten Wallander, co ten? Co mówi, że ma timebot, ale faza. Nie, normalnie jestem twoim fanem, nie? Także chcę autograf. O, kurde. Uuu. Śmigłowiec Royal. Tak. O, 10 level biedny. O, ludzie. W sumie się dziwię, że nadal tacy gracze z 10 levelami. No chodzi mi o to, że nowi gracze grają w tą grę. Czy no nie wiem w sumie, czy nie mam zdania w zasadzie, bo nie grałem dawno nie w Battlefield Heroes. No, niższe levele grają. Okej, jedziemy, jedziemy gościa. O nie, <laughs> amunicja mi się skończyła. Dawaj, masz po dupie. No, trochę kamperska gra w sumie, ale no co ja będę? Mam iść do przodu, żeby dednąć? Co ja nie jestem jakiś nafilowany, kurde, żeby sam wszystkich cisnąć. No. Co mi tu macha? A. Oko za oko, nie? Jak GS to GS. O, tutaj coś tutaj idzie. Ale dostanie po granacie. Albo nie? Dobra, może nie. No nie, amunicja. Nie przeładowana. Uhuhuhu! Jaka rzesza Royal tam była. Aż by kusiło, żeby sypnąć GS-a.
Podwieziesz mnie? Patrzcie, podwiezie mnie. Giń. O, ale będzie... O, prawie mnie zabił. No co jest? Dobra, jest. A. No i dupa. Zdrowie, tak. O, misia dodali. A to nowy przedmiot, nie? Na pewno nowy przedmiot. Misia na ramię dali, ale czad. Sporo dali tych przedmiotów, tak widzę. A! Nie, no kurde, myślałem, że go capnie. Ten granat. U, jak przykro. A, będzie last kill? Będzie last kill? Yes! Uuu, zwycięstwo! Je, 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 je! Uuu. Dobra, tak więc co? Ja zapraszam na mojego Aska, jeżeli byście chcieli zadać jakieś pytanie. Alexandrus78 się nazywa ten Ask. Linka znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. No i co, jeszcze zobaczymy sobie końcową tabelę. O, coś mi tu huknęło za oknem. No i co, trochę do levela 29 mi brakuje. W ogóle Soldier to jest moja postać, na której mam najwięcej punktów, bo 2 miliony 300 tysięcy. No to 16-6, no trochę była kamperska gra, levele też były dosyć niskie, no co. Także co, ja się z wami żegnam. Zapraszam do lajkowania, komentowania. Oczywiście, jeżeli wam się film nie spodobał, też możecie zminusować film, po to te łapki są. No oczywiście nie muszę wam chyba przypominać, że jeżeli podoba wam się film, to możecie również mnie zasubskrybować, jeżeli wcześniej tego nie zrobiliście. Także trzymajcie się, cześć i do następnej soboty. Także pa pa.